Hejka kochani, przypominam o konkursie grafkowym. Kto da najwięcej grafów, wygra coś z kolekcji lub jakiś unikat. Jedynie trzeba dawać autografy na Klaudia dwa zero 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 pięć X D. Ta osoba, która mi się pokaże w okienku, wygra albo coś z kolekcji, albo jakiś unikat. Jeszcze zobaczymy. Konkurs będzie trwał do trzydziestego pierwszego stycznia.
I zobaczymy, kto się pokaże w okienku. Zainspirował mnie jeden filmik od youtuberki, chyba P T T I E. Ma nazwę na YouTubie, ale nie jestem pewna. I polega na tym, że pokażę wam, jak zrobić tęczowe włosy. Szukacie po prostu, co trzeba zrobić. Szukacie osoby, która ma te włosy, albo chociaż posiada looka z tymi włosami, żebyście mogli zrobić. To jest ta osóbka. Ona tych włosów nie ma w szafie, ale ma z nimi looka. No i co robicie? Do tego potrzebujecie dwa konta, chyba że ktoś z kogoś ze znajomych poprosicie, żeby polubił ten look. I pokażę wam, jak bezpiecznie zrobić, żebyście mieli tęczowe włosy, tak żebyście nie dostali bana, nie mając ich w szafie po prostu. Szukamy tych tęczowych włosów. I tutaj są na przykład takie lub takie. Klikacie to. Ubieracie tą postać, jak wy byście chcieli, żeby ta, jakby to wyglądało. Powiedzmy, że na przykład to i to z ubrań. Ojeju. No trochę tych ubrań ma. Powiedzmy, że to. E, co tu jeszcze dodać? Coś, żeby pasowało, na przykład to i buty. Ty, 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 ty. Dobra. Klikacie tu. Wpisujecie obojętnie co, na przykład ok, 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 ok. Zapisujecie go. I teraz czekam, aż ktoś to polubi. I jak pokaże się, kto to polubił pierwszy, szybko klikacie tu, tutaj i zobaczymy, czy to w ogóle będzie działać. Nie mówcie, że ja mam lagę. A nie, ładowało się. Dobra. <laughs> Dobra, czekamy i patrzymy, czy się udało. Nie udało się.
Patrzymy drugi raz. Liczymy do dziesięciu sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dalej nic. Ta osóbka akurat y, mi powiedziała, że tak się to robi i jej się udało. A czemu nam to nie działa? Może jak rozbiorę swoją postać?
Misery, it's no mystery. And you and I, we got history, yeah.
No dalej nic.
Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep, and you and I, we got history.
Może to jest te, y, przez to, że za dużo osób jest.
Go look in the mirror, say, hey, I'm
No nie udaje nam się, kochani, nie wiem dlaczego.
sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain.
Nie wychodzi nam to. Powiem wam, że nam to nie wychodzi. Jest! Udało się po którymś razie. I teraz klikamy ubierz to. Ubierze się tam to, czy nie? Proszę. Proszę. Proszę, niech się to uda. Jest! Udało się. I teraz co robicie, żeby... Na przykład patrzcie, teraz te włosy mam na sobie, tak? Ale jak wejdziemy do, na przykład do szafy, to ich nie ma. Zupełnie ich nie ma. I co możecie zrobić, żeby te włosy wam pozostały? Wystarczy, że po prostu zapiszecie tego looka z tymi włosami. Ważne, żeby zapisać tego looka, żeby z tymi włosami był, tak? I dajecie po prostu tak, dajecie zapisz, zapisujecie.
I po prostu jak po zalogowaniu się, to wam te włosy znikną i te ubrania też wam znikną, jeżeli ich nie macie w szafie. A tak po prostu jak... I patrzcie, teraz się tego nie da ubrać, bo ich nie mamy. I jak po prostu nadusimy tu, nadusimy tu i tu wejdziecie. Chyba internet mi ucieka. Jak wejdziecie tu i tutaj po prostu nadusicie, to potem możecie y, po prostu to zakładać. I tak będzie za każdym razem, jak będziecie wchodzić tylko do szafy i ten look będziecie zakładać, będzie wam działać. I teraz zobaczymy, czy te drugie włosy nam się udadzą. Też od tej samej osóbki próbujemy, co ma, posiada te włosy. Spróbujmy z tymi drugimi kolorowymi włosami i zobaczymy, czy to też będzie działać. Dajemy stwórz look. Tutaj. Ale tu już nie będę robił, nie będę ubierać looka, tylko zobaczymy, czy się to nam uda, bo no po którymś razie dopiero nam się udało. A te, ta osóbka akurat mi mówiła, że jej za pierwszym razem się udało, więc y, chyba mam za dużo znajomych, dlatego mam takiego laga. Zobaczymy, czy nam się to uda. Podajmy na przykład, że byle co, żeby byle to, żeby ubrać. E, ta, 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 ta. Dajmy tak. Dajemy tu. Znowu nazywamy to byle jak. Czekamy, kto pierwszy polubi. Okej. Szybko wchodzimy tu, tu. Jezu, co mi się dzieje? Proszę, żeby się udało. Może za drugim razem się uda od razu. Zobaczymy. Nie udało się.
Za drugim razem też się nie udało. Nie! Jezu! Akurat musi być ktoś na czacie, żeby musiałam w to wleźć. Ech. Chyba mi się to nie uda, bo teraz mam laga. O Boże. Musimy się wylogować i zalogować i stworzyć jeszcze raz tego luka. Żeby nam się udało. Myślę, że za drugim razem pójdzie nam szybciej. A przynajmniej tutaj, za, za którymś razem się w końcu udało. O, chwila. Może? Może się uda? Chociaż nie wiem, bo mam teraz wielkiego laga. Patrzymy, czy to będzie działać. Udało nam się. Kochani, za drugim razem udało nam się od razu. Jest. Chociaż tyle dobrego, <laughs> że za drugim razem nam się udało. Ja chciałam nagrać i sprawdzić, czy faktycznie jak tak zrobimy, czy to działa, czy nie działa. Jestem zaskoczona, że to zadziałało. Bardzo dziękuję osóbce Ala Karmel jedenaście, że powiedziałaś mi o tym sposobie, o tej youtuberce, że to jest. Naprawdę bardzo, bardzo dziękuję. Coś jest nie tak. Niby te włosy mam na sobie, ale nie mogę z nimi stworzyć luka. Oj, kochani, jednak się nie udało od razu.
A chciałam zapisać. Nie wyskakuje nam to. Wyloguję się i zaloguję i zrobimy to jeszcze raz. Może się uda znowu za drugim razem od razu. Zobaczymy. Może miałam już takiego dużego laga, że po prostu się nie dało. Zobaczymy, czy nam się uda. Dobra, niech się to załaduje. Widzicie? I na przykład jak się zalogujecie, to już tych ubrań nie macie, ani tych włosów. O, tutaj od osóbki dostałam prezent. Eee, aha. Tutaj osoba mi coś takiego napisała, byś chciała zostać moją przyjaciółką, bo już pożyczyła mi trochę ciuszków. Eee, sorry, ale no Bobby nie... Przepraszam, ale że musicie widzieć, co ja robię. Ale y, od kilku dni zapraszają mnie właśnie takie osoby i piszą do mnie takie dziwne rzeczy z pytaniem, czy im coś dam. I ich nazwy są coraz dziwniejsze i przerażające, dlatego po prostu blokuję takie osoby. Dobra, szukamy. Mam nadzieję, że się teraz uda. Proszę, niech się to uda. <laughs> Niech się uda za drugim razem, tak jak przed chwilą. To będzie super. Miałam to na sobie i chyba te buty na drugiej stronie jakieś. Dobra, dajmy tak. Szybka akcja.
O nie, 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 nie. Tyle osób to polubiło, że ja nie wiem, czy się to teraz uda. Bo osoba, która pierwsza polubi, musicie w to wejść akurat. Bo potem nie wiadomo, czy wam się to uda. I patrzymy. Nie udało się. Próbujemy jeszcze raz. Trochę się denerwuję, że nam się to nie uda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Znowu nam się nie udało. Nie udało się. Znowu się nie udało. No coś tak czułam, że za drugim razem jak to będziemy robić, już nam się nie uda. A przynajmniej za pierwszym razem nam się udało. Ale te włosy też bym chciała mieć jako z nimi luka, ale nie da się. Nie wiem, co ja mam zrobić. Jeszcze raz stworzyć? Muszę jeszcze raz stworzyć, bo się nie udaje, kochani. Boję się, że za trzecim razem się nie uda, ale do trzeci, trzeci raz warto spróbować i zobaczymy. Zobaczymy. Zrobię to tak. I zobaczymy, czy nam się uda. Bo ja się, kochani, boję, że już nam się to nam nie uda. Bo mam już tutaj duże, duże lagi, widzę. I wątpię, żeby nam się teraz to udało.
Nie udało się. Proszę, niech się to uda. Jest chyba za dużo osób dostępnych, dlatego nam się to nie udaje. Zobaczymy, czy nam się uda. No kochanie, przykro mi, ale chyba nam już się to nie uda. Próbuję jak mogę, ale nie wychodzi. Zaraz mi tutaj ta osoba zniknie i nie uda nam się. Hmm. No kochani, przykro mi, ale nie udało nam się. Ostatni raz spróbuję. Jak teraz się nie uda, to już nie będę próbowała. Bo nie będę stwarzała specjalnie kilka razy, żeby nam się to udało. Nie wiem, spróbować jeszcze raz. O Jezu. Co to mi za jakaś reklama wychodzi?
Kochani, nie wiem, czy to robić, bo odcinek trwa już dwadzieścia jeden minut i nie wiem, czy wam będzie chciało się <laughs> oglądać, żeby się ten trik udał. Przynajmniej te pierwsze włosy się udały. Spróbuję ostatni raz z tymi włosami. Jak się nie uda, to może wam się uda. Zobaczymy. No czemu nie działa, jak klikam? Zobaczymy, czy nam się to uda, ale nie... Boję się, że jednak nie. Nie udało się. Jeszcze raz. Nie udało się. Chyba nam się już to nie uda. Przynajmniej za pierwszym razem nam się... Yy, za którymś tam razem to nam się dru- pierwsze włosy udało, ale za te drugie mi już nie wychodzą. A szkoda. Bo kochani, widzicie, ja cały czas próbuję, próbuję i nie wychodzi. Przepraszam, ale nie wychodzi mi to. Za dużo osób jest dostępnych, żebym to mogła zrobić. Nie wychodzi nam to. Mówi się trudno. Ale bardzo tak dziękuję tej osóbce. Przynajmniej te pierwsze nam się udały. Napiszcie mi w komentarzu, czy wam się udało ten trik. I zobaczymy. Próbowałam jak mogłam, ale nie wychodzi, kochani.
Próbuję jeszcze, ale chyba się nie uda. Nie uda się nam. Hmm. Lipa. Przynajmniej jedne nam się udało. Dobra, nie próbuję. Już. Jak się odcinek wam podobał i chcecie, żebym więcej nagrywała takich rzeczy, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i najlepiej dzwoneczek. Miłego dzionka, pa pa!